Morawiecki do Tuska, panie Donaldzie, proszę coś z tym zrobić, proszę coś z tym zrobić. Premier odpowiada Tuskowi. Projekt Nord Stream dwa bardzo mocno wspiera Europejska Partia Ludowa. Panie Donaldzie, to pan jest szefem Europejskiej Partii Ludowej, o ile wiem. Proszę coś z tym zrobić. Tak na apel Donalda Tuska o poparcie senackich poprawek do ustawy gazowej zareagował premier Mateusz Morawiecki. Donald Tusk na piątkowej konferencji prasowej po spotkaniu z właścicielem hostelu w Zambrowie na Podlasiu zaapelował do premiera Mateusza Morawieckiego o poparcie senackich poprawek do tak zwanej ustawy gazowej, które mają na celu pomoc przedsiębiorcom dotkniętym podwyżkami cen gazu. Dlatego raz jeszcze apeluję do premiera Mateusza Morawieckiego, żeby bardzo poważnie potraktować, tak, jak jakoś uwzględniliście tę waszą propozycję, aby ochronić nie tylko użytkowników lokali mieszkalnych przed nadmiernymi podwyżkami cen gazu, ale także te obiekty publiczne takie jak D P S Y czy domy kultury, żeby przyjąć te poprawki Senatu, jakie proponujemy, dzięki którym można by dać taką ochronę mikro, małym i średnim przedsiębiorstwom, mówił lider P O. Panie Donaldzie, proszę coś z tym zrobić. Premier na konferencji prasowej o nowych przepisach epidemicznych i Polskim Ładzie został zapytany, czy możliwe jest wprowadzenie senackich poprawek. Donald Tusk był tym premierem, który chciał podpisać umowę z Gazpromem na dwadzieścia pięć lat. Warto to przypomnieć, do dwa tysiące trzydziestego siódmego roku. Gdyby nie interwencja Komisji Europejskiej przeciw Donaldowi Tuskowi, to taką umowę prawdopodobnie by rząd polski podpisał, na bardzo niekorzystnych warunkach. Pamiętajmy, że Polska płaciła za gaz bardzo, bardzo dużo i tamta umowa miała być przedłużona, mówił Mateusz Morawiecki. Ceny gazu. Poprawki Senatu. Po drugie, robimy bardzo dużo, żeby te manipulacje cenowe Rosji i błędy w dogmatycznej i niedobrej polityce klimatycznej Unii Europejskiej, które windują ceny energii elektrycznej, żeby je amortyzować, żeby zmniejszać jej negatywne skutki dla społeczeństwa polskiego. To dlatego wprowadziliśmy obniżki podatku V A T, obniżkę podatku akcyzowego na paliwa, na energię elektryczną, na ciepło i na gaz właśnie. Oprócz tego wszystkiego wprowadziliśmy ustawą propozycję, żeby obniżyć koszty, które obowiązują także poza taryfą dla gospodarstw domowych. To są wszystkie kroki realne kosztem wielu miliardów złotych, dwadzieścia miliardów złotych, mówił premier. Mówiąc o kolejnym aspekcie wysokich cen gazu, premier wskazywał na budowę Nord Stream dwa. Projekt ten bardzo mocno wspiera Europejska Partia Ludowa. Panie Donaldzie, to pan jest szefem Europejskiej Partii Ludowej, o ile wiem.
Proszę coś z tym zrobić. Proszę nakłonić swoich kolegów z Niemiec, Holandii, żeby zrezygnowali z tego bardzo szkodliwego projektu, który daje narzędzie prezydentowi Putinowi do dalszego podnoszenia cen, mówił Mateusz Morawiecki. Apeluję do Europejskiej Partii Ludowej, aby zrezygnowała z projektu Nord Stream dwa, podsumował. Ceny gazu. Poprawki Senatu. Senat wprowadził w czwartek, na wniosek Koalicji Obywatelskiej poprawki do rządowej ustawy o ochronie odbiorców paliw gazowych. Jedna z nich zakłada objęcie ochroną także mikro, małych i średnich firm. Ustawa wraz z poprawkami trafi teraz z powrotem do Sejmu. Ustawa o szczególnych rozwiązaniach służących ochronie odbiorców paliw gazowych zakłada, że z zatwierdzanych przez prezesa U R E taryf na gaz, obok gospodarstw domowych, które korzystają z nich obecnie, korzystać będą mogli także inni wymienieni odbiorcy. Mają to być podmioty zapewniające świadczenie opieki zdrowotnej, jednostki organizacyjne pomocy społecznej, noclegownie i ogrzewalnie, jednostki organizacyjne wspierania rodziny i systemu pieczy zastępczej, podmioty systemu oświaty, uczelnie i instytucje prowadzące działalność dydaktyczną i naukowo-badawczą, podmioty prowadzące żłobki i przedszkola, kościoły, inne związki wyznaniowe, podmioty prowadzące działalność kulturalną oraz archiwalną, a także ochotnicze straże pożarne i spółdzielnie socjalne w zakresie ich podstawowej działalności. Z ochrony taryfowej będą mogły skorzystać także inne niż uczelnie instytucje, które tworzą system szkolnictwa wyższego i nauki i realizują zadania polegające na działalności dydaktycznej i naukowo-badawczej. Wspólnoty mieszkaniowe i spółdzielnie automatycznie zostaną objęte taryfami. Zarządcy mają składać oświadczenia, w których deklarują, jaką część kupowanego przez nich gazu trafia na cele inne niż mieszkaniowe. Część ta będzie wyłączona z taryfowania. Opracowanie: Paweł Basiak.